Znaczek zapytania do ogarnięcia. No dobra.
It is by our choice, not orders, that we defend our playad and our city. Your censorship causes no love for the people.
Tak się zastanawiam, no ale może jednak skoro te zadania główne są i tak tu w tym regionie, to może najpierw i tak je zrobimy, a potem będziemy się bawili w odkrywanie dalej, bo i tak nas mogą gdzieś tutaj wysłać.
They don't have to take it out on me. Oi, της μείζωνος αφροσύνης.
Dopiero później fabularnie ewentualnie jeszcze nas właśnie przeniesie do innego regionu. To nie znaczy, że nie możemy wrócić.
Οί βακχευμένον ουν έσχεται.
Dlatego lubię, jak gierka mówi, że uruchamiając to zadanie, na przykład przeniesiesz się gdzieś indziej, więc zakończ swoje
Τι πράττειν.
Τούτον ελάβνην ούκ εστίν.
sprawy na przykład, czy coś w tym stylu.
Φαύλον ον γάρ.
Żeby właśnie cię gdzieś nie wywiało i żebyś nie zostawił rzeczy
Τι συμβάν, παιδες.
Όι, της
niedokończonych.
Λέξον, λέξον.
μείζωνος αφροσύνης.
Αμελής εσύ, ουκ ελάβνεις γιγνώσκεις, φαύλε.
Get out of the way!
A jak to wygląda tu? Nie mamy zdolności.
Πλέον μέλους η ουρά. Άνθρωποι.
Ω, τι αμελίας, ούγαρ ελάβνη γιγνώσκεις, την άμαξαν δι που αποφέρ.
Θεοί. Ουκ όπαπας παρά του ιδίου, εις οφθαλμόν ιδίο κατασχέθηση.
Ω, βακέχμενο.
Tephibi, you will be the death of me.
No, mother. I will be your salvation.
A to ten młody.
No more olives, no more payment to rent a press.
Pay attention.
Młody filozof.
Medjay, your help is needed again.
Obity ryjma.
My idiot son left my offering in his papyrus, which he lost. I cannot sell my oil without giving thanks.
I did not lose it. The guards took it. The papyrus is my life, Medjay.
They go too far, these guards.
The papyrus had my notes. Those bastards threw it on a boat.
I will look into this, Tephibi, and I will find your offering, little mother.
Wyższe wykształcenie. No, młody filozofia, już masz co opowiadać. Legioniści zabrali papirus, bo kto?
Μόριας παρασκευάσματα τούτα.
Pływają łodzią. No to ja biorę swoją łódź
Ακούενε, βλέπως δυνάστε.
i gonimy. Czy ja słyszę fajerwerki za oknem? W końcu mamy Halloween, nie?
Τι πράττει;
Halt! Stay there!
To jest cieniaki. Już po was płynę.
This must be the boat that Tefibi spoke of. I might well be able to get in unseen.
Jaki unseen, patrz, ciach.
These guards will know better than to trouble Tefibi from now on.
Czy nie ma co szczypać z szmaciarzami. Nie ma litości dla skurwysynów.
This is the papyrus. And the offering. Both Tefibi and Jepu will be happy.
No woda wygląda jak prawdziwa, no kurde. Wiem, że to się mówi od 20 lat jakoś. Jak się patrzy na coraz nowsze gry, no ale... No teraz to już ewidentnie jak z filmu nawet, nie? Że tam wiecie, nie? Ta woda. Się pięknie odbija światło i w ogóle fale takie delikatne.
Ιδιώτην, ώραν βουλήμητη μηχανέστερη.
Oh, my soul.
Now I'll prove to them that I can match them in wits.
Still spouting your nonsense. The Greeks will never accept you.
Yes, they will. I'll be a philosopher soon.
Your offering. Now you can return to selling your olive oil.
I worry about him forever. It is hard to understand when you do not have children.
Allow Tefibi his chance. He'll be all right.
Nie wiem, w tamtych czasach może praca filozofa to było coś. Może nawet dobrze płatna. Witam Jerzy. Jak tam wygląda sprawa? O, następne zadanie. No to go.
Znowu ten kurde filozof właśnie. Pisarz, poeta.
Ο καλός, έβγε!
Czy nie?
We will be able to spread our word and stomp out those filthy untruths, Bayek.
Tak.
The regime will fear you, Phanos.
Wait. Bayek, it is finally time to celebrate with my muses.
Shouldn't you stay to oversee your actors?
We must find time to work on the next play. Bayek, you must come.
This celebration better rival my own events in Siwa.
Come, Bayek. This will be an excellent night. Let us hurry. You will be our guest of honor. I remember the celebrations we would have in my house in the better years. Ah, memories.
They have become less so of late.
On ma takie brudne plecy czy owłosione?
These Phylakitai suffocate our celebrations.
Brudne chyba.
They know nothing of poets. They think they know truth.
You know it better.
Of course! Truth comes from chaos, not order.
Μόριας παρασκευάσματα τούταν εστίν.
Opowiadaj filozofię. Powiedz nam prawdę.
Senu sees something.
Remember, I did not start this. Bayek! Gennadios Phylakitai! I should have known those louts would follow us.
This is the fool who puts out that traitorous gibberish. Phanos the fool.
Ilu?
Whoa.
No właśnie, ale to już mówiliśmy na ostatnim streamie, że był taki jeden filozof grecki, który zginął, został zabity za to, że ktoś wniósł skargę o to, że on demoralizuje młodzież i zostało przegłosowane, żeby go zajebać.
Ah, my home, finally. Prepare yourself, Bayek.
No i go zajebali.
This is a night you will not forget.
Więc w sumie robota filozofa to nie takie proste rzeczy, nie?
It had better live up to the tales that I are told. This is grand, Phanos.
Bayek, come.
Siema demonikiem.
Enter our very own Elysian fields.
Ładna gierka, nie? Przepiękna jest.
Well,
Phanos, your plays are getting better in age. They are well improved from your previous works.
ever the critic. Thank you, Leda.
Which one of the muses am I to you, Phanos? Euterpe, Calliope, Clio, Thalia, Erato? You must pick only one.
Sister Elo.
None! You are more lovely than any of the muses, Ariane.
Tutaj Jerzy, tutaj oni po prostu żyją, no nie? Wykonują wszystkie swoje czynności tak autentycznie, no, chodzą do pracy, jakieś rytuały odprawiają i ty sobie po prostu obok tego wszystkiego przebiegasz, nie?
Yes, Phanos! Your name will go down in history, like Aristophanes! Hail! Hail the great poet!
Tutaj jest normalnie taki tryb naukowy, można włączyć i wiesz, i są pokazane normalnie, kamera sobie jeździ i pokazuje ich czynności w starożytnym Egipcie, jakie oni wykonywali, bo oni normalnie tutaj podczas gry to robią, tylko że ty tam przechodzisz obok i nie wiesz, co oni robią, a jest taki tryb naukowy, który wszystko ci tłumaczy, pokazuje, nie? Tak jest odwzorowane zajebiście, że koniec. Przepiękna jest ta gra normalnie. Numer 1, jeżeli chodzi o odwzorowanie świata dla mnie na tą chwilę. Chociaż jeszcze mówię, w Red Dead Redemption 2 nie grałem tak do końca za dużo. Ale tam chyba będzie mimo wszystko mniej, bo to jest dziki, dziki zachód i tam po prostu nie ma tyle ludzi na przykład, nie? Ale tam będzie bardziej szczegółowo niektóre rzeczy, na przykład polowanie będzie bardziej szczegółowe czy coś. Śledzić jakiegoś NPC-ka? W sumie nie. Ale no mówię, ale oni wykonują chociażby te swoje rytuały. Nie wiem, czy oni idą potem spać, czy co. Czy na przykład tylko i wyłącznie przez cały dzień wykonują ten rytuał i nocą też. Ale mamy tutaj taki tryb, że... Znaczy nie tryb, tylko bierzesz, przełączasz sobie na noc i w fortach idą spać co niektórzy, no nie? Więc podejrzewam, że NPC też. Ale no nie śledziłem, szczerze mówiąc, faktycznie.
And this is it, where the poets of Alexandria find refuge.
Ale sam fakt, ile rzeczy oni wykonują tutaj, no nie?
Wait. Do you hear that?
Że możesz normalnie tryb naukowy włączyć i patrzeć.
Gennadios! His men must have come after us.
To już jest...
We will deal with this, Phanos.
Pracują w polu, łowią.
Come, bring your blade.
I will fill my inkwells with the blood of these Metrocoites.
Wszystko, nie?
They come, Bayek!
Let the gods indulge!
Właśnie Red Dead właśnie też jest, kurde. Tylko mówię, właśnie Red Dead też może być numer 1.
Gennadios sends his regards, Phanos.
Ale kurde, nie grałem jeszcze tak dużo.
Your treasonous filth is cause for death! Phanos! We will wipe your treasonous ass out of here!
Ty tam nie idź.
Die, idiot!
Zajebią. Ten leży, kurwa.
I'll kill you.
Ty ilu ich jest?
That's... Ah! Help!
Die! Die!
Kurwa, oberwał jakiś niewinny człowiek. To ale żyje, żyje.
Θηρίου εδόδημο παραγίγνεσαι τάχα.
Τα πάντα καλώς έχει. Επανερχόμεθα.
Are your people safe, Phanos?
Metrocoites! They have slayed some of my muses! Drakon, my favorite poet, will live, thankfully.
There must be a way to stop them permanently.
Bayek, we are blood poets now. This is our chance to bring people to our cause.
Whatever it takes to defend freedom.
Give me some time. I will talk to my people. Find their strongholds.
Jak będzie chwila, na przykład sobie zrobimy taki trochę luzu i na przykład weźmiemy, wybierzemy sobie kilku NPC-ów z różnych miejsc świata i będziemy za nimi łazić, nie? Zobaczymy, czy kurde, na przykład co robi, no nie? Czy idzie faktycznie do pracy, a potem idzie spać na chatę, czy co, nie? Zrobimy sobie jednego takiego streama, żeby sobie popatrzeć na przykład. Albo pół.
Είναι αυτόν φωνή σας δεν βούλετε.
W 10 grach, ale co, bo nie wiem jeszcze. <laughs> Dobra, mamy chyba tutaj już teraz zadanie główne tylko i parę rzeczy, których jeszcze nie zrobiliśmy. Z tym, że te rzeczy możemy zrobić w każdej chwili, więc jeżeli nas przeniesie główne zadanie do innego regionu, to się wrócimy najwyżej. Bo jest jeszcze cały czas szansa, że nas główne zadania przeniosą, nie przeniosą tylko nas w te miejsca zaprowadzą, w których jeszcze nie robiliśmy. A, Ubi wyłącz serwery. Już była taka akcja chyba. Że mieli wyłączać coś. Czy to był Ubi? Dobra, to główne. Gwardzista Genadius. Gdzie jest? No tak jak myślałem, w tym, w którym jesteśmy. Gdzie jeszcze byliśmy. Ale dobra. Pójdziemy jakoś inaczej. No, trzymanie serwerów też coś tam kosztuje pewnie, nie? Widzą, że ludzie na przykład już nie korzystają.
Ja się trochę nie jestem pocieszony faktem, że Konami spierdoliło trochę sprawę tych portów, kurde, na PC-ta trylogii Metal Gear Solid, no bo ja wiem, że to stare gry, ale no da się to zrobić tak, żeby po prostu ludzie mogli grać. A słyszałem, że jest sporo bugów. Całe szczęście, ja mam to wszystko na płycie. Wszystkie te trzy części. I mogę w nie sobie zagrać na playu. Czyli lepiej. Ale myślałem, że może by tego nie zjebali, by było pod ręką na Steamie. I teraz właśnie to jest Konami, które już nie ma ze sobą Hideo Kojimy. I Konami jest trochę ciężką firmą i obawiam się, że oni w chuja położą na to. I nie naprawią tego w ogóle, tylko po prostu zobaczą, ile się sprzedało. Jak się sprzedało w miarę spoko, to dobra, jebać. No. Obawiam się, że tak to się skończy. Oby nie. Tak czy siak, no mówię, ja to mam, ale miałem nadzieję, że będzie, że coś zrobią z tym. I jeszcze w ogóle najgorsze w tym jest to, że dali w ogóle... <laughs> Nie, to nie jest do grania. Dali, na przykład macie Metal Gear Solid, on nie jest na widescreen ogólnie. To dali po prostu po bokach, już w ogóle lepsze by były czarne paski po bokach. Oni nie rozszerzyli tego screena, tylko dali zamiast czarnych pasków po bokach, że sobie możesz obrazki wybrać, jakie będą, nie? Ogólnie, szczerze mówiąc, mam nadzieję, że nikt tego nie kupi. Ale to jest Konami, a nie Hideo Kojima, który jest ojcem serii, bo ta seria jest moim zdaniem zajebista. Ja uwielbiam Metal Gear Solid. Ale Kojima już tam nie pracuje, no nie? No i Konami właśnie, kurwa... Ja rozumiem, że są ludzie, którzy w ogóle nie wiedzą, o czym mówię, kiedy mówię Metal Gear Solid, ale spoko.
They have hit the Argontos. Hurry! Keep the Kyrie safe.
Dobra, musimy znowu tutaj się dostać. Teraz już nie będę się bawił w przyczajkę, zajebię typa i spierdalam. Bo już tu byliśmy. No, PSX.
Oh shit! Another madman!
Gdzie ty idziesz? Dawaj tu.
Hey!
Coś ich więcej teraz tu.
A to, nie, to jest za stare, no. No, to jest, nie, ciężko, ciężko, ale nie musisz. Najlepsze jest to, że nie trzeba, no nie. Metal Gear Solid na PSX-a i tam jest dużo wspomnień z tych wcześniejszych dwóch i to wystarczy, jako retrospekcja po prostu wystarczy, no nie. I potem idziesz dalej, dwójeczka, trójeczka, czwórka, piątka. Ja też we wszystkie jeszcze nie grałem, ja pierdolę, nie wierzę w to. To jest gra mojego dzieciństwa ogólnie, zajebiście mi się podobało to. Naprawdę. No mówię, dla mnie żadnych remake'ów nie muszą robić. No miałem tylko może małą nadzieję, że na kompa będzie można sobie pograć, ale chuj im w dupę, niech się pierdolą w takim razie. Mam to na PSX-a, to sobie pogram na playu. Bardziej może ten, to może już niech zrobią port tej czwórki, kurde, bo jest tylko na playa trójkę. To by się przydało. To by się przydało akurat.
This area is off limits.
Dzięki za oglądanie. Jeśli lubicie gry kooperacyjne, sprawdźcie mój drugi kanał, na którym ogrywamy wszystkie gry na minimum dwie osoby. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A jeśli lubicie brać udział w transmisjach na żywo, zapraszam na kanał Krwawy Joe Live i do zobaczenia na streamach.